No i jest kawiarnia z Pokemonami. W każdej ramenowni jest coś takiego. Ja pieprzę te. Siemano, witam was serdecznie, moi drodzy, w miejscowości Hiroshima. Dzisiaj luźne zwiedzanko. Zapraszam do oglądania. Jesteśmy w centrum miejscowości Hiroshima, znanej z ataku bombowego w roku czterdziestym piątym, ale ten odcinek mogliście oglądać wcześniej. Jeśli nie, zapraszam was na kanał, żeby obejrzeć, jak wygląda Hiroshima osiemdziesiąt lat po ataku bombowym, ale dzisiaj bardziej luźne, przyziemne tematy, moi drodzy. Zamek w Hiroshimie. Patrzcie, moi drodzy, ryby koi. Najprawdziwsze japońskie, nigdzie indziej jak w Japonii. Stary youtuber, patrzcie. Polskie. Elo. W dzisiejszym odcinku najprawdopodobniej zobaczycie dwie miejscowości połączone z takim luźnym zwiedzankiem, czyli tutaj właśnie Hiroshimę, a później chciałem powiedzieć do Nagasaki, ale później pojedziemy do Osaki. Mówi się, że w tym roku wiśnie kwitną, moi drodzy, około dwudziestego piątego marca, ale to raczej przypada na Tokio, czyli bardziej na północ, tam jest zimniej, tutaj na południu mamy farta, bo jest wcześniej i są sakury. Więc jeżeli martwicie się, że na przykład jesteście kilka dni wcześniej, jak planowane kwitnięcie wiśni na przykład właśnie w Tokio, pojedźcie sobie na południe, czy to do Hiroshimy, czy do Fukuoki, czy do Nagasaki, bo tam jest cieplej i automatycznie to wszystko zaczyna rosnąć nieco szybciej. Będąc właśnie w Japonii, na maksa cieszą mnie takie budynki, które na tle tutaj wieżowców pozostały klasyczne. Przed nami nic innego jak świątynia shintoistyczna, moi drodzy, o nazwie Gokoku Shrine na terenie zamku w Hiroshimie. Podejdziemy nieco bliżej. Oczywiście przepowiednie, z tym, że są w języku japońskim. Dajecie sto jenów, wyciągacie, czytacie. A tutaj po angielsku chyba będzie napisane. Tak, to może być w języku angielskim. I zostawia się pieniądze, bierze się przepowiednie, no i się oczywiście czyta. Tak to wygląda w środku. Akurat trafiliśmy w momencie, kiedy nie ma ludzi. Taką Japonię to ja chciałem zobaczyć. Przypomniało mi się, będąc w zeszłym roku z moim serdecznym kumplem Bazą, którego pozdrawiam z tego miejsca, byliśmy w Brazylii, a dokładniej w São Paulo, na dzielnicy japońskiej, gdzie w ogóle z takich ciekawostek jest to, że największa społeczność japońska poza Japonią znajduje się w Brazylii. No i będąc właśnie w São Paulo, udaliśmy się na dzielnicę japońską. I ja tak sobie myślę, kurczę, ta Japonia to musi być fajna. I pytam Michała Baza, czy Japonia wygląda jak to tutaj miejsce w tej Brazylii? Baza powiedział do mnie, nie mordo, nie ma takiego drugiego miejsca jak Japonia. Musisz pojechać i zobaczyć. I parę miesięcy później jestem tutaj w Japonii, w Hiroshimie i faktycznie tamte akcenty japońskie miały jakieś tam ziarno prawdy z tym, co jest tutaj. Ale nie ma takiego drugiego miejsca jak Japonia. No i ktoś powie mi, że Japonia nie jest piękna. Moi drodzy, gramy o skarpetki. Stówkę, które brać? Żółte. Ja pieprzę te.
Nie.
Ale widziałeś ogólnie, tak to jest z tymi grami. Ja zawsze mam cela, ale niestety ten moment podnoszenia zawsze jest taki sam. Wypada, trudno. Szybkie zwiedzanie Hiroshimy. Jesteśmy na stacji. Udajemy się do kolejnej miejscowości, moi drodzy, Shinkansenem. Tutaj przemieszczanie się kilkaset kilometrów będziemy robić w godzinę trzydzieści minut. Jest pierwszy raz w życiu, kiedy jeżdżenie pociągami sprawia mi frajdę i czasami sobie myślę, że mógłbym posiedzieć w nich jeszcze nieco dłużej. Dojechaliśmy do Osaki. Słuchajcie, nie wiem ile tam było kilometrów, trzysta coś, godzina z groszem, my jesteśmy. Muszę wam coś pokazać, bo takiego miejsca to jeszcze nie widziałem nigdy w życiu. Wynajęliśmy hotel, który jest lumpeksem. Patrzcie na to. Tego jeszcze nie grali. Idziecie sobie główną uliczką, można powiedzieć taką handlową, takim pasażem i ja sobie myślę, kurczę, gdzie jest ten hostel? Nie mogłem go znaleźć. Najpierw w ogóle ciężko go było wyszukać w Google, bo ma inną nazwę. I mówię, kurczę, to nie, to niemożliwe, to jest jakiś lumpeks. Ale się okazuje, że wchodzicie normalnie do lumpeksu i to jest lumpeks plus taki jakby, wiecie, Second hand, to są inne jeszcze rzeczy, które są używane. Taka po prostu graciarnia, można powiedzieć. Japońska sztuka, nie japońska. Tutaj w międzyczasie macie znowu kurteczki. A Miłosz potrzebował kupić w ogóle sobie bluzę, bo, bo mu było e, nie tyle, że zimno, ale będzie się może pomału robiło zimno. I tutaj, słuchajcie, są książki w międzyczasie i tu można sobie kupić piwko. Tak więc taki bardzo dziwny e, klimat. Tutaj w ogóle jakaś sztuka taka, e, nie wiem jakby to nazwać. Taka bardzo abstrakcyjna. I dalej macie jakieś zdjęcia. Pianinko, lodówka, druga lodówka, trzecia lodówka, lalki, jakieś, nie wiem, gitary, coś tu, coś napisane, nie wiadomo co. Nie, nie czytam jeszcze po japońsku. I wchodzicie i tutaj jest zaraz hotel. Rzecz, której jeszcze nie widziałem nigdy, z reguły w goglach są takie rzeczy typu atrakcje i takie, wiecie, rzeczy najważniejsze, typu, nie wiem, bankomaty i zawsze są po prostu restauracje. Tutaj w Japonii automatycznie już jest ramen jako taka osobna kategoria, czyli klikacie i pokazuje wam tylko i wyłącznie ramenownię. Słuchajcie, zobaczcie, ramenownia cztery przecinek cztery, sto trzydzieści metrów od nas, ale jest zamknięta. Ramen Goku, zaraz pewnie pójdziemy na jakąś na jakieś żarcie, ale ogólnie dużo knajp ramenowni jest otwartych właśnie od siedemnastej, osiemnastej, często do godziny, słuchajcie, na przykład szóstej rano. Dobra, mamy ten pokój. Powiem wam tak, pani tłumaczyła nam jak małym dzieciom. Czułem się tak trochę głupio, bo pani tak mówi, że tutaj y, drzwi się zamyka, tutaj, otwiera, tutaj, to słuchajcie, wszystko napisane, ale tak czułem się jak małe dziecko. No i to jest takie artystyczny hostel. Nazywa się Coco Rooms. Tak się nazywa Coco Rooms?
Tak jest.
Coco Rooms chyba ma też jakąś inną nazwę. Taki normalny, słuchajcie, pokoik. A tu macie Coco Room. Coco Room. Tylko oni mają na bookingu jakąś chyba inną nazwę. Uh, University Arts, coś takiego. I to też instrukcja, jak łóżko składać. Tam jest Miłosz, tam tu jestem ja na górze. I okolica jest o, taka, taka o, normalna. Idziemy na ramen. Idziemy przejść się troszkę po naszej okolicy w Osace. Tutaj z Miłoszem stwierdziliśmy, że będąc w Japonii czujemy się troszkę jak byli w, może nie w takiej grze, ale takim troszkę innym jakby wymiarze. Nie wiem, jak to określić, ale to wszystko, co tutaj z reguły widzimy, tych ludzi, stroje, ubiory, czy karaoke tutaj, karaoke tutaj śpiewają.
Na tej całej naszej ulicy mamy taki, podobnie trochę jak było w pierwszej miejscowości Fukuoka, bardzo podobny klimat, takie zadaszenie, ale wiele miejscowości ma takie markety e, zadaszone i my to sobie, słuchajcie, chodzimy w kółko, jak Miłosz mówisz, że jest tak troszkę w takim innym świecie. Ci ludzie, no teraz do mnie podszedł gościu i mówi, wow, wyglądasz jak super bohater, chciałbym się z tobą zmierzyć na rękę.
Tak.
No i będziemy później, jak będę wracał, słuchajcie, z ramenu, będziemy się siłować oczywiście na rękę, tak więc tutaj trzeba przyjmować wyzwania od ziomeczków z Japonii, a my teraz idziemy tym takim starym, oldschoolowym korytarzem, bo to wszystko jest takie, zobaczcie, stare. Wczoraj tego nie postawili, ale te wszystkie neony świecą i prowadzą nas o, na obiad, słuchajcie. Mamy jakąś świątynię pod domem. Kurczę, ten kraj jest naprawdę niesamowity. Jeżeli kiedykolwiek myśleliście o tym, żeby tu przyjechać i baliście się, że jest e, za drogo, to ja w jednym już filmie mówiłem mniej więcej, ile kosztuje nas a, Japonia i dzisiaj na dobrą sprawę już zrobiliśmy kompletne podsumowanie a, wszystkich hoteli, czyli jakby w każdej miejscowości już zabukowaliśmy hotel. Miłosz, ile wyniósł nas najdroższy hotel, który na chwilę, uważaj, na chwilę obecną zabuk hostel, przepraszam, zabukowaliśmy.
No zasadniczo będzie to najdroższy hostel kapsułowy za sto dwadzieścia złotych, tak?
Tak, a normalnie średnio ile płacimy?
No dobre pytanie, osiemdziesiąt?
Tych, tak, w tych droższych miejscowościach, takich bardzo mocno turystycznych, na dobrą sprawę bukujemy trzy cztery dni wcześniej, to po sto złotych za dobę, czyli można powiedzieć około dwudziestu dolarów za osobę.
Tak.
Yy, wydaje mi się całkiem normalna cena jak na takie ogromne miasta.
Jak na Japonię.
No, mówię, ja płaciłem przykład pięćdziesiąt dolarów w Amsterdamie, w Rzymie, jak był kompletnie miasto było martwe pod względem turystów, Tak. to też trzeba było zapłacić dwadzieścia pięć trzydzieści euro, więc to jest, słuchajcie, taniej pod tym względem. A, a tak to jeszcze płaciliśmy w innych miejscowościach mniej turystycznych około sześćdziesiąt pięć złotych. Tego jeszcze nie było. To są fajurki na e, ulicy i zaraz wam pokażę ciekawosteczkę. E, pięćset osiemdziesiąt sześćset kosztują papierosy, czyli plus minus a, szesnaście złotych, czy osiemnaście złotych, w zależności jaka paczka. I tutaj słuchajcie, ile macie lat. Musicie chyba przystawić swój dowód tożsamości, żeby wam szczytało. Zobaczcie, to jest dowód, żeby nie było, że wiecie, no są automaty, więc na dobrą sprawę każdy mógł sobie podejść, pyk, włożyć pieniądze i wziąć fajeczki. Tak więc trzeba tutaj podłożyć gdzieś dowód osobisty, tutaj chyba się wkłada. I tak, dokładnie. I wtedy można kupić fajki. Więc nie jest tak, że sobie stoi maszyna, a sobie kupię, mam dwanaście piętnaście lat. Tylko trzeba pokazać dowodzik, słuchajcie. Widzicie, ta Japonia, a ta maszyna to ze dwadzieścia lat już, słuchajcie, ma, więc no, mądry naród, jestem w stanie powiedzieć. Technologicznie zaawansowany.
Rzecz, której raczej nie uświadczycie w naszym kraju. Mandaty na rowery chyba są przypięte. Nie wiem, jakim cudem dojść tutaj do właściciela. Ale tutaj zobaczcie, jest, to jest najprawdopodobniej mandat, bo już widzieliśmy, jak mandaty są normalnie wypisywane za złe zaparkowanie. Mam wrażenie, jakbym był gdzieś w Bangkoku. Dostaliśmy z polecajki Ichiran Ramen. Podobno popularne i smaczne. Od dziesiątej do dwudziestej trzeciej w ogóle mega mnie te takie wszystkie knajpki lokalne na... kręcą, jeżeli chodzi o wystrój, bo tak wszystko jest tak oldschoolowo bardzo, tak jeszcze w ogóle stare, wydrukowane, jakieś tam jakieś zdjęcia na papierze. Ale my wchodzimy do Ichiran Ramen, bo tutaj polecano nam, żeby wejść, żeby skosztować, tak więc zapraszam, moi drodzy. Ichiran kilka ma chyba różnych lokalizacji w tym mieście. Patrzcie, wchodzicie sobie do knajpy, tutaj macie numery różne. Cyk, siadacie sobie przy okieneczku, nikt nic nie wie. Podajecie sobie, że tu macie ramen, tutaj macie dodatkowy ryż i tu macie preferencje, słuchajcie. O, słuchajcie, ja nawet nie wiem, a, musimy sobie zaznaczyć, co chcemy i ile czego chcemy, tak więc, no dobra, to powiedzmy, że chcemy, no medium, weźmy wszystko medium, słuchajcie, medium richness, weźmy, weźmy sobie medium, to jest ten smak, a, garlic, a, no weźmy sobie, no weźmy sobie jedno, bo ja lubię, słuchajcie, green onion with uh, original spicy, damy sobie mild, więc powiem, to wszystko jest takie, jak wiecie, z automatu noodle texture, weźmy sobie, słuchajcie, medium, no i to jest rekomendowane, tutaj podajecie, cyk, zobaczcie, woda, w ten sposób sobie nalewacie, prawdziwa taka ramenownia, że sobie siedzicie, tak jakbyście, wiecie, o zobaczcie, jest zamykane i czekamy na jedzenie. Dlatego, słuchajcie, Japonia robi na mnie takie wrażenie, bo takie knajpki, takie rzeczy są mega ciekawe. Bardzo ciekawa rzecz. Tutaj macie do wyboru cztery rzeczy. Zobaczcie. Tu jest na przykład I don't know the ordering process. Jeżeli nie wiecie, jak zamówić, kładziecie. Jeżeli chcecie wrócić za chwilę, no idziecie sobie do Eee, łazienki. Jeżeli nie wrócicie do dziesięciu minut, sprzątną stolik. Kolejna rzecz, moi drodzy. I would like a kids bowl, czyli to jest, słuchajcie, dla dzieci oraz na koniec it's noisy, czyli jeżeli wam coś nie pasuje, jest za głośno na przykład, to kładziecie i mówicie sorry, a on jest za głośno. Coś fajnego, czyli jeżeli chcecie ponarzekać na sąsiadów, to co Miłosz wtedy się robi?
Jak to co? No wybiera się. Um...
It's noisy, także słuchajcie, prawdziwa ramenownia, bardzo fajne miejsce. To jeszcze z tyłu macie wieszaczek, serweteczki, nikt nikogo nie widzi. Tak to wygląda.
Arigato.
No i dostaliśmy zamówienie i pan zamknął ponownie kotarkę. Smacznego, moi drodzy. Wygląda rewelacyjnie. Najważniejsza rzecz, moi drodzy, teraz jeżeli ktoś jest, ma problemy z uszami, to sorry, musicie wybaczyć, ale tutaj wszyscy siorbią, słuchajcie, to akurat tu siorbie Miłosz, ale wszystko słyszy jak gościu i w każdym ramenowni jest coś takiego. Je się w ten sposób. Trzeba siorbać. Moi drodzy, ramen zjedzony, jedziemy na kolację, w sensie nie teraz, ale nie, niebawem na stację Dotonbori Station czerwoną linią metra. Przyznam, że tu w Osace pomału już się odczuwa ludzi, a słyszałem, że w Kyoto będzie jeszcze więcej, a w Tokio to pewnie w ogóle będzie kosmos. Bardzo młodzieżowa widać dzielnica, mnóstwo ludzi, kolejki po jedzenie to jest w tym kraju klasyka. Patrzcie, ile tu osób czeka. Bardzo popularny spot zdjęciowy na Dotonbori i dzielnica, bym powiedział, taka bardziej już młodzieżowa, imprezowa. Tam, gdzie my śpimy, jest cisza i spokój, a tutaj widać, że są, moi drodzy, emocje, są neony, dużo się dzieje, dużo bardzo młodych ludzi. Tak więc idziemy się przejść na ten most, bo tam coś jest. Jeszcze nie wiem co, ale idziemy. Tutaj się wszyscy gromadzą, żeby zrobić sobie zdjęcie z tym tutaj gościem. Rozkładają wszyscy ręce, zobaczcie, w ten sam sposób jak tutaj ten pan z billboardu.
Słuchajcie, jedziemy do kawiarni z Pokemonami. Moi drodzy, są Pokemony. Gdzie indziej, jak nie w Japonii. No i jest kawiarnia z Pokemonami. Zobaczcie, gość ma nawet plecak Pikachu. Zobaczymy, co mają do zaoferowania. Desery, talerze w kształcie Pokemonów, jedzenie w kształcie Pokemonów. Okazało się, że trzeba mieć rezerwację, bo bez rezerwacji nie wejdziecie. Tak więc bardzo pożądana kawiarnia tutaj w Osace. Zobaczcie, ile to lat temu były te Pokemony na świecie, kiedy się, słuchajcie, oglądało. Wszyscy zajawka ła Pokemony. Ja pamiętam, byłem młody. A tutaj teraz, słuchajcie, trzydzieści trzy lata ja mam. Znaczy ja lat później, a tutaj dalej jest zajawka na Pokemony. Nie wejdziecie do knajpy, do kawiarni, słuchajcie, bez rezerwacji. Jakie to musi być obłożenie, co? A niestety co do innych anime, kojarzę, że jest taka bajka anime, ale to ja już tutaj średnio, ale tu widać, że są jakieś inne rzeczy, na przykład z Dragon Balla.
The train on platform one is bound for Tennoji via Namba.
Znaleźliśmy najtańsze okonomiyaki, jakie kiedykolwiek widziałem. W ogóle chyba najtańsze jedzenie, jakie znalazłem w Japonii. Po sto jenów za sztukę, czyli trzy trzydzieści za taką jedną sztukę. Ale żeby pokazać wam bardziej i przybliżyć, jak to wygląda taka tradycja jedzenia okonomiyaki, pokażę wam jeszcze, jak to się jada w barach. To jest taki, można powiedzieć, street food. Dużo takiego nie widziałem tutaj na mieście, nie będę kłamał. Od jestem kilku dni w Japonii i nie widziałem takich opcji dużo, ale tutaj pan będzie robił, zobaczcie, z kapusty, ale pokażę wam jeszcze, jak to wygląda w restauracji. Jak ci się podoba przygotowanie naszego jedzonka?
No naprawdę zarąbiście i coś czuję, że to będzie naprawdę smaczne.
Miejmy nadzieję. Zobaczcie, jak to wygląda bardzo fajnie. To jest makaron Z taką kapustą plus jajko, plus taki jeszcze jakby ala naleśniczek. I to wszystko jest później takim sosem polewane. Takim o tutaj. Pokażę wam zaraz efekt końcowy. Tak wygląda porcja dla mnie. I słuchajcie, bardzo spoko. To jest dla Miłosza.
Arigato.
O, wygląda rewelacyjnie, co?
No.
Smacznego. Dzięki. Zaraz będziemy testować. Moi drodzy, lecimy. Smacznego! Ooo, ekstra wieprzowinka chyba nawet. Jak to się je w ogóle, to ja nie wiem, człowieku.
No ciężko.
Dobre. Moi drodzy, chciałem podsumować dzisiejszy luźny odcinek z Hiroshimy oraz Osaki. Jedzenie było pyszne, szczególnie to, co widzieliście przed chwilką na samym końcu. Słuchajcie, to jest naprawdę typowa, klasyczna szama, którą można jeść prawie w całej Japonii, ale ogólnie bardzo popularna jest w e, Hiroshimie, nazywa się okonomiyaki. Tak więc z tego miejsca się z wami żegnam, pozdrawiam was, moi drodzy, serdecznie zapraszam do subskrybowania, żebyście byli na bieżąco. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, na razie.
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase. And they hide.